Cześć, siemanko, witajcie, z tej strony Morcynek i zapraszam na kolejny odcinek z serii Polska Seria Polska Wieś z Miasta na Wieś. Gra Farming Simulator dwadzieścia dwa. Jak widzicie, niestety mamy burzę, pada deszcz, a my bierzemy się za nawozy. Mamy wrzesień, idziemy sprawdzić pole, jak to fajnie rośnie. Już coś się pokazało, super. Więc lecimy po czterdziestkę. Jedziemy na, na market. Musimy skoczyć do marketu. O, i przy okazji paliwo kupić, bo czterdziestka mało paliwa ma. Także jedziemy na Topirol po nowy nabytek do rozsiewania nawozu. To jest rozsiewacz Lizard N zero dwanaście. Zapotrzebowanie na moc to jest piętnaście koni mechanicznych. Pojemność yy, nawozu to jest dwieście pięćdziesiąt trzy kilogramy. Waga sto osiem kilogramów. Szerokość robocza dziesięć metrów. Maksymalna prędkość jazdy podczas pracy dwanaście kilometrów na godzinę. I zapłaciłem za to trzy tysiące siedemset dwadzieścia osiem złotych. Plus cztery worki nawozu Saletrosanu, tysiąc trzysta czterdzieści pięć złotych wyszło za dwieście kilo. I niestety szczerze wam powiem, że z gospodarstwem trochę się ściąłem, wciąłem. Trochę na, na bakier to kupiłem, że tak powiem. A z tego względu, że po przewinięciu czasu wyskoczyła mi odsetki od pożyczki. Niestety trzy tysiące sto czterdzieści trzy złote znikło z konta. Kupiłem po prostu zadłużone gospodarstwo. To się nie ma co dziwić, że teraz będę narzekał. Musimy sobie saletrosan wsypać. Cztery worki, dwieście kilo. Mam nadzieję, że to starczy na nasze całe pole. To mamy za gospodarką. Na razie nie ma problemu, nic się nie rozsypuje, tak jest dobrze. Ile tego jest? No prawie full.
No siedemdziesiąt dziewięć procent. Dobra, do góry i lecimy na pole rozsiać nawóz. Oczywiście zachęcam do zostawienia łapki pod filmem, subskrypcji kanału, jeżeli jesteś nowym widzem, żebyś nie pominął następnego odcinka. Dzwonek, żeby były powiadomienia. Jak widzicie, pogoda nie dopisuje, pada deszcz, burza jest. Niestety nie mam dachu, będę cały mokry, będę musiał się później przebrać. No i cóż, tak to jest, widzowie. Ale lecimy sobie rozsiać nawóz. Wrzucimy sobie dawkę automatyczną, bo nie wiem, jak wygląda pole. Czy jest jakieś bardzo zachwaszczone. P H gleby też na razie nie znam. Nie mam pieniędzy na razie, żeby płacić za badania. Jaka jest gleba. To tak na oko będziemy sobie trochę lecieć z tym wszystkim. Tu ładnie wszystko rośnie w ogródku. I jesteśmy już z powrotem na gospodarstwie. Jedziemy z tyłu na nasze pole. Ciach. Ups. Przeszkodziło. Dobra. No to się możemy teraz rozłożyć. A, wystarczy tylko włączyć. Jak widzicie, mam jeszcze dokupiony dodatkowy zaczep, bo jak na razie nie wiem, czy będę zmieniał maszyny, czy nie. Na razie liczy się tylko i wyłącznie zarobek, bo jest jeszcze do spłacenia gospodarstwo. Ale to nic. Mam nadzieję, że to się uda wszystko zrobić tak, jak się należy. I będzie wszystko w porządku. To co? Odpalamy sobie i lecimy, co? Poczekajcie, B... Aha, wałek podczepić, no halo, halo, halo. Bo bez wałka to ani rusz. Damy sobie niżej. O ziemię nie będzie haczył, nie. Włączamy i lecimy z tym rozsiewaniem, o. O cię panie. A damy do góry. Uła. Chyba jest za mokro. Dziepko chyba jest za mokro. Ciągnik ściąga, jak nie wiem co. Cały się kopie, za chwilę w ogóle z pola nie wyjedziemy. A i tak widzicie, z tymi pogodami jest. Człowiek chce dobrze i lipa.
No nie wierzę w to, że to po prostu tak się dzieje. Cały czas pod górę. Ale problemy, same problemy. Oj, siedzim. Wyłącz rozrzutnik, siedzim. O, masakra, siedzimy. A da mi coś, jak to rozłączę? Lipa. Traktor zakopany. I traktor już zostanie. Bo nie ma nic innego, żeby wyciągnąć. Brzydko. Teraz ciągnik zostanie w polu. No nic. Na razie to zostawimy. Przejdziemy sobie tu, bo tu jest coś niedosiane, jak widzicie sami. Brzydkie jakieś te się porobiły. Nie wiem, co to tu się porobiło. Mam nadzieję, że to nie wpłynie za bardzo na nasze dodatkowe dochody z, ze sprzedaży. No i niestety, jak widzicie, musimy zakończyć dzisiejszą pracę. Muszę zadzwonić dziś do sąsiada jakiegoś, żeby mnie przyjechał wyciągnąć. Bo po prostu normalnie szok. Traktor zakopany i koniec. Dobra. Ja idę do domu po komórkę. Idę zadzwonić do jakiegoś sąsiada. Czy ktoś mnie w ogóle przyjedzie wyciągnąć jakimś mocniejszym ciągnikiem. Jak coś ustalę, to za chwilę się widzimy. Jak widzicie, ja już pędzę pożyczonym ciągnikiem od sąsiada. Tam od takiego jednego gospodarza. Leje nieziemsko, wycieraczki nie nadążają. W stodole znalazłem tam jakoś, jakiś łańcuch, podczepiłem już pod rozsiewacz. Zobaczymy, czy to nam w ogóle coś da. Czy da się wyciągnąć ten ciągnik. To jest po prostu koszmar. Wjechać w pole i się zakopać, nie? Zaraz zobaczymy, czy Zetor sobie poradzi. Sąsiad mówił, że Zetor jest dość mocny, także zobaczymy, czy wyciągnie czterdziestkę. Czterdziestka siedzi. Masakra. Teraz, żebym ja na linę nie najechał. Poczekajcie na łańcuch, przepraszam.
Żeby się zaraz dwa nie zakopały, bo to dopiero będą niezłe kabarety. Też się zaczyna ślizgać. Jest podczepione czy nie jest podczepione? Spróbujemy cofnąć. Nie, tu odczepiłem od rozsiewacza. Podłącz ten tą haj, no. Dobra. Teraz ta końcówka tu. Jeszcze trochę cofniemy. Trochę urosło zboże i nie ma tego widać. Tak. O. Teraz jo. W ten sposób. Jakie błoto. Upieprzony jem po jaja. O. Zaczepione. To teraz ciśniem, spróbujemy. Czekajcie, odpalę sobie czterdziestkę na luz wrzucę. To podniesiemy do góry. O, by było widać łańcuch. Czterdziestka siedzi. Brudna cała, leje jak nie wiem co. Cały mokry jestem. Próbujemy. Palimy Zetora, próbujemy go wyciągnąć. Ej, idzie. Idzie jak nie wiem co, no spokojnie. O. O, coś go ściąga. No, no jeszcze trochę. Dobra, je. Teraz powinno być dobrze. Zetor pomógł. No i co, pojedzie czterdziestka czy nie pojedzie? Pojedzie, udało się wyciągnąć, super. Już w pole nie będziemy wjeżdżać. Pojedziemy tylko naładować jeszcze ten nawóz, bo coś tam jakieś worki zostały. Łańcuch sobie wrzucimy pod stodołę. O, niech leży. Sąsiadowi później pojadę traktor zawieźć. Na razie go zgaszę.
Czekajcie, bo muszę hak schować. O. Traktor na razie mu tam pod wiatek gdzieś u mnie schowam, bo będę musiał go jeszcze później dziebko umyć. Bo ja taki... No takiego akurat nie pożyczałem, także brudny, ja będę musiał umyć, żeby później nie było, bo będę potrzebował następny raz i już mi nie pożyczy. Schowamy go tu pod wiatę, o, do garażu. Ręczny. Dobra, jedziemy czterdziestką po nawozy, bo nawozy zostały na betonie. Nie wiem, czy tam ktoś w ogóle schował, czy nie. Mam nadzieję, że jo. Jezus, jak ja jem mokry, cieknie mi normalnie, po oczach mi leci deszcz, woda. Ciężko w ogóle się patrzy. Jedziemy sobie, napełnimy. A nie, poczekajcie, bo cztery worki, cztery pięćdziesiąt, to, a nie, to ja mam full, przecież wszystkie worki mam pozbierane. Co mnie się pokręciło coś? A jejku, kochany. Coś mnie się pokręciło, panowie. Dobra. To na razie zostawimy czterdziestkę tu. Zostawimy sobie tu czterdziestkę. Musimy jechać tamten ciągnik oddać. Tamten ciągnik będziemy musieli oddać, tylko muszę go umyć. Poczekajcie, bo gdzieś miałem wiaderko. Gdzieś było wiaderko i nie widzę wiaderka. Gdzieś może w garażu schowane. O, tu jest wiaderko. Weźmiemy wiaderko. Idziemy do domu po wodę. Nalejemy wody i umyjemy trochę ten ciągnik. No i jak widzicie, ja już ciągnik mam umyty dla sąsiada. Pięknie wypucowany, wyszorowany. Idę oddać wiaderko i będziemy lecieli oddać mu ciągnik. Cyk. A jak odcinek się podoba, zostawcie łapkę w górę. Subskrypcję, jeżeli jesteś nowym yy, widzem. Strzel dzwonek, żebyś nie pominął żadnego następnego odcinka. I tak jak mówię, jadę oddać ciągnik. Ciągnik się przydał, sąsiad super good. Będę mu musiał jakąś flaszkę za to postawić. Chyba że będzie chciał pieniądze. To się mu wtedy pieniądze zapłaci. Ale mam nadzieję, że problemu żadnych nie będzie. I pójdzie na ugodę, ciągnik pożyczył, także. Dobry jest sąsiad. Dobra. Ja lecę oddać ciągnik. I widzimy się w następnym odcinku. Także trzymajcie się, do zobaczenia, na razie, cześć.